Jolanta Zięba Gzik, mama trójki dzieci. Część pieniędzy przeznaczonych na kampanię wyborczą przekazała na remont sali operacyjnej w szpitalu. Zawsze lubiła działać aktywnie. Jest absolwentką Uniwersytetu Łódzkiego. Pracowała jako pedagog szkolny, doradca zawodowy i kurator sądowy. Obecnie jest dyrektorem Miejskiego Domu Kultury. Samodzielnie pozyskała kilka milionów złotych dotacji dla dzieci i młodzieży. Każdą wolną chwilę poświęca swojej rodzinie oraz pasjom, bieganiu i podróżom.
Potrafię słuchać ludzi. Liczy się dla mnie profesjonalizm. Mam własne pasje, ale rodzina jest dla mnie najważniejsza. Wiem, co oznacza ciężka praca i nie boję się trudnych wyzwań.
Jola Zięba Gzik to sprawdzony samorządowiec. Jestem przekonany, że swoje doświadczenie, pracowitość i wiedzę skutecznie wykorzysta jako radna Sejmiku Województwa Łódzkiego. Zaufajmy jej wszyscy.
Szczególnie na sercu leżą jej problemy związane ze służbą zdrowia. Chce zadbać o pieniądze dla szkół i szpitali. Zabiegać będzie, by drogi gruntowe pokryte zostały asfaltem. W sejmiku dzielone będą pieniądze. Będzie pilnować, by jak najwięcej trafiło do naszego regionu.
Zadbajmy o nasz region. To od Sejmiku Województwa Łódzkiego zależy jego rozwój.
Jolanta Zięba Gzik startuje do Sejmiku Województwa Łódzkiego z listy PSL, ponieważ ta partia ma swoich przedstawicieli w zarządzie województwa, co gwarantuje skuteczne zabieganie o pieniądze dla naszego regionu.